Życie rzadko jest łagodne. Częściej przypomina burzliwe morze, które wystawia nas na próbę. Każdy z nas prędzej czy później napotyka momenty, które wydają się nie do zniesienia. Zdrady, porażki, samotność, a nawet utrata sensu. W takich chwilach łatwo poddać się zwątpieniu i uciec w bezpieczne schronienie iluzji. Ale prawda jest taka, że to właśnie te bolesne doświadczenia kształtują nas najbardziej. Zrozumienie tych brutalnych lekcji to nie tylko klucz do przetrwania, to droga do siły, odporności i wewnętrznego spokoju. Każda z nich jest jak ostrze, które może cię albo zranić, albo zahartować. Wybór zależy od ciebie. W tym materiale odkryjemy siedem nieuniknionych lekcji, które życie rzuca na twoją ścieżkę. Może już przez nie przeszedłeś, a może wciąż są przed tobą. Bez względu na to, gdzie jesteś, przygotuj się na głęboką refleksję, bo jeśli nauczysz się je przyjmować, zaczniesz widzieć w nich coś więcej niż tylko ból, zaczniesz dostrzegać szansę na wzrost i przemianę. Zapraszam do oglądania. Numer jeden. Upadek, który uczy pokory. Nie ma większego nauczyciela niż upadek. Gdy fundamenty, na których budowałeś swoje życie, nagle się zapadają, czujesz, jak grunt usuwa się spod nóg. To moment, który obnaża twoją słabość i pokazuje, jak niewiele naprawdę kontrolujesz. Ale właśnie w tej chwili kryzysu tkwi siła, którą możesz odnaleźć tylko wtedy, gdy staniesz twarzą w twarz z porażką. Filozofowie od wieków traktowali upadek jako punkt zwrotny w życiu człowieka. Marek Aureliusz, rzymski cesarz i stoik, pisał o akceptacji losu, amor fati i przyjmowaniu każdej przeciwności jako części większego porządku. Dla niego każde niepowodzenie było narzędziem, które kształtowało charakter i wzmacniało duszę. Podobnie Epiktet nauczał, że nie to, co cię spotyka, ale sposób, w jaki na to reagujesz, definiuje twoją wartość. Upadek zmusza do spojrzenia na siebie bez iluzji. Zdejmujesz maski sukcesu i pewności siebie, zostając sam na sam z pytaniem, kim naprawdę jesteś, gdy wszystko inne znika. Właśnie w tej chwili zyskujesz okazję, by odbudować siebie na mocniejszych fundamentach, opartych nie na zewnętrznych osiągnięciach, lecz na wewnętrznej sile. Jeśli więc upadłeś, nie walcz z tym. Przyjmij ból, bo to on jest twoim nauczycielem. Zapytaj siebie, co możesz zbudować z ruin, które pozostały. Jak Heraklit powiedział, wszystko płynie. Zmiana jest nieunikniona, a twoja porażka może być początkiem nowego rozdziału. Wstań, nauczony pokory, i ruszaj dalej, silniejszy niż kiedykolwiek. Numer dwa. Zdrada, która otwiera oczy.
Zdrada jest jednym z najboleśniejszych ciosów, jakie może zadać życie. Często przychodzi niespodziewanie, od osoby, której ufałeś najbardziej. Może to być przyjaciel, partner lub współpracownik. Ten moment, gdy zaufanie zamienia się w popiół, pozostawia po sobie nie tylko ból, ale i pustkę, którą trudno wypełnić. Jednak zdrada, choć bolesna, jest także przebudzeniem. Pokazuje, jak łatwo można się oszukiwać, wierząc, że ludzie są tacy, jakimi chcemy ich widzieć, a nie tacy, jacy są naprawdę. Zmusza nas do przewartościowania relacji i zadania sobie trudnych pytań. Kto tak naprawdę jest po mojej stronie? Kto zostanie, gdy wszystko inne się rozpadnie? Historia zna wiele przykładów wielkich ludzi, którzy doświadczyli zdrady. Juliusz Cezar został zamordowany przez najbliższych doradców, a Jezus został zdradzony pocałunkiem przez Judasza. I chociaż każdy z tych aktów zdrady był niszczycielski, to właśnie one ujawniły prawdziwe twarze ludzi wokół nich. Zdrada jest brutalną lekcją o ludzkiej naturze. Pokazuje, że nie każdy, kto się uśmiecha, jest przyjacielem i że czasem musimy stracić fałszywych sojuszników, aby odkryć prawdziwych. To bolesne, ale wyzwalające. Aby przejść przez tę lekcję, musisz nauczyć się ufać sobie. Twoja intuicja często wysyła sygnały ostrzegawcze, których nie chcesz słuchać. Zacznij na nowo słuchać swojego wewnętrznego głosu. Zamiast zamykać się na ludzi, zacznij budować relacje powoli, z większą świadomością. Najważniejsze jest jednak to, by nie pozwolić, aby zdrada zatruła cię goryczą. Zamiast tego potraktuj ją jak dar, bolesny, ale cenny. Bo to właśnie ona otwiera oczy na prawdę, której wcześniej nie chciałeś dostrzec. Numer trzy. Samotność, która odsłania prawdę. Samotność jest jednym z najtrudniejszych doświadczeń, jakie człowiek może przeżyć. To momenty ciszy, w których echa własnych myśli stają się głośniejsze niż świat wokół ciebie. Wiele osób boi się samotności, traktując ją jak wyrok, ale filozofowie i wielcy myśliciele zawsze dostrzegali w niej coś więcej. Narzędzie do zrozumienia siebie i świata. Dla Sokratesa samotność była nieodłącznym elementem poszukiwania mądrości. Uważał, że tylko w ciszy i odosobnieniu człowiek jest w stanie dostrzec swoje prawdziwe myśli, pragnienia i lęki. Bez rozproszeń zewnętrznego świata można spojrzeć w głąb siebie, zamiast grać role narzucone przez społeczeństwo. Rainer Maria Rilke dostrzegał w samotności przestrzeń do rozwoju wewnętrznego. Twierdził, że człowiek potrzebuje czasu z dala od innych, aby zrozumieć siebie i dojrzeć duchowo.
Według niego samotność nie była ucieczką od świata, lecz sposobem na dotarcie do tego, co w człowieku najgłębsze i najbardziej autentyczne. Nietzsche z kolei uważał samotność za siłę, która hartuje charakter. Według niego odosobnienie pozwala człowiekowi stać się bardziej wymagającym wobec siebie, a jednocześnie łagodniejszym wobec innych. Samotność była dla niego próbą charakteru, doświadczeniem, które oddziela ludzi przeciętnych od tych, którzy mają odwagę myśleć niezależnie. Historia pokazuje, że największe przemiany często zaczynały się w samotności. Budda porzucił życie w luksusie i udał się na długie lata medytacji, by znaleźć odpowiedzi na pytania o cierpienie i oświecenie. Jezus spędził czterdzieści dni na pustyni, przygotowując się do swojej misji. Samotność jest brutalna, bo odbiera iluzję, że ktoś zawsze będzie obok, by cię uratować. Uczy, że w ostatecznym rozrachunku musisz polegać na sobie. Ale to właśnie wtedy zaczynasz rozumieć, jak być wystarczającym dla siebie. Uczysz się znajdować siłę w ciszy i odkrywasz prawdy, które wcześniej zagłuszał hałas codzienności. Zamiast bać się samotności, warto ją przyjąć. Może stać się nauczycielem, który prowadzi do głębszej mądrości i większej siły. To przestrzeń, w której człowiek zaczyna dostrzegać prawdę o sobie i świecie, prawdę, którą inaczej trudno byłoby usłyszeć. Numer cztery. Strata, która uczy doceniania. Nic nie uczy wartości rzeczy bardziej niż ich utrata. Dopóki coś jest w naszym zasięgu, zdrowie, relacje, czas, traktujemy to jak pewnik. Dopiero gdy to znika, zaczynamy dostrzegać, jak kruche i ulotne było to, co mieliśmy. Strata jest bolesna, ale jednocześnie otwiera oczy na to, co naprawdę ma znaczenie. Heraklit przypominał, że wszystko płynie i nic nie trwa wiecznie. Stoicy, jak Seneka, uczyli, że powinniśmy mentalnie przygotowywać się na odejście tego, co kochamy, aby nie zostać całkowicie złamanym przez ból. Epiktet postrzegał straty nie jako tragedię, ale jako część naturalnego porządku świata, mówiąc, że to, co tracimy, było jedynie nam wypożyczone, a nie dane na zawsze. Historia dostarcza wielu przykładów ludzi, którzy zmagali się ze stratą, a mimo to odnaleźli w niej siłę. Boecjusz, filozof z czwartego wieku, napisał swoje największe dzieło o pocieszeniu, jakie daje filozofia, będąc uwięzionym i czekając na śmierć. Pozbawiony wolności i majątku, odkrył, że prawdziwe bogactwo tkwi w umyśle i duchu, a nie w rzeczach materialnych. Strata uczy nas pokory wobec życia, pokazuje, że wszystko, co posiadamy, jest chwilowe, a największe bogactwo kryje się w tym, kim jesteśmy, a nie w tym, co mamy.
Zdrowie, czas, relacje, te rzeczy nabierają prawdziwej wartości dopiero wtedy, gdy je tracimy. Zamiast opierać się stracie, warto ją zaakceptować i potraktować jako lekcję. To, co z początku wydaje się końcem, może stać się nowym początkiem, jak noc, po której wschodzi słońce. Rainer Rilke pisał o pięknie, które wywołuje lęk, bo przypomina nam o naszej kruchości. Strata działa podobnie, uczy nas patrzeć na życie z większą wdzięcznością i pokorą. Niech każda strata będzie przypomnieniem, by doceniać to, co mamy, póki jeszcze to posiadamy. Ale niech będzie też dowodem, że to, co naprawdę cenne, nigdy nie może zostać nam odebrane, bo siła, którą budujemy w obliczu straty, zostaje z nami na zawsze. Numer pięć. Odtrącenie, które buduje siłę. Niewiele rzeczy potrafi zranić tak głęboko jak odtrącenie. Może przyjść ze strony ukochanej osoby, przyjaciela lub społeczności, do której chciałeś należeć. Uczucie bycia niechcianym potrafi zburzyć pewność siebie i zostawić po sobie blizny. Jednak to właśnie w bólu odtrącenia kryje się lekcja, która może uczynić cię silniejszym niż kiedykolwiek byłeś. Sokrates przez całe życie spotykał się z niezrozumieniem i krytyką. Choć jego pytania i nauki miały otwierać umysły, wielu uznało je za zagrożenie. Został skazany na śmierć, ale nie odwrócił się od swoich przekonań. Przyjął swój los z godnością, stając się symbolem niezłomności wobec społecznego odrzucenia. Nietzsche także znał smak odtrącenia. Jego idee były odrzucane i wyśmiewane za życia, a on sam zmagał się z samotnością i chorobą. Zamiast jednak się poddać, przekuł swój ból w myśli, które do dziś inspirują miliony. Uważał, że cierpienie hartuje duszę, a wszystko, co nas nie zabija, czyni nas silniejszymi. Odtrącenie zmusza do budowania wewnętrznej siły. Uczy, że prawdziwa wartość nie zależy od akceptacji innych, lecz od tego, co myślisz o sobie. Gdy tracisz aprobatę zewnętrznego świata, zaczynasz szukać oparcia w sobie, w swoich wartościach, przekonaniach i celach. To bolesny, ale niezbędny krok do prawdziwej niezależności. Historia pokazuje, że wielcy myśliciele często byli outsiderami. Budda porzucił życie w luksusie, by odnaleźć oświecenie w samotności. Jezus doświadczył zdrady i odrzucenia, zanim jego nauki zmieniły świat. Nietzsche pisał, że życie w odosobnieniu wymaga odwagi, ale to właśnie samotność pozwala wznieść się ponad przeciętność.
Odtrącenie jest próbą charakteru. Zamiast traktować je jako porażkę, potraktuj je jako test twojej siły i niezależności. To moment, w którym musisz przestać szukać potwierdzenia swojej wartości u innych i zacząć budować je wewnątrz siebie. Jak uczy historia, ci, którzy przetrwali odtrącenie, często powracali silniejsi i bardziej niezłomni. Ich ból stawał się paliwem do działania, a cisza po odrzuceniu przestrzenią do odkrycia własnej siły. Możesz poddać się odtrąceniu lub pozwolić, by cię zahartowało. Wybór należy do ciebie. Numer sześć. Kryzys, który zmusza do zmiany. Kryzysy są nieuniknione. Mogą pojawić się nagle, utrata pracy, rozpad związku, choroba i zmienić wszystko, co wydawało się pewne. Chociaż w pierwszej chwili mogą wydawać się końcem świata, z perspektywy czasu często okazują się początkiem czegoś nowego. To momenty, które zmuszają nas do porzucenia starych ścieżek i odnalezienia nowych dróg. Heraklit wierzył, że zmiana jest jedyną stałą w życiu. Jego słynne powiedzenie „nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki” podkreśla, że wszystko w naturze, łącznie z nami, jest w ciągłym ruchu. Kryzys jest właśnie tym ruchem, który popycha nas do przodu, nawet jeśli początkowo opieramy się zmianom. Stoicy, tacy jak Marek Aureliusz, widzieli kryzysy jako szansę do wzrostu. W swoich rozmyślaniach pisał, że przeszkody mogą stać się drogą. Zamiast traktować je jako koniec, należy dostrzegać w nich lekcje i okazje do wzmocnienia charakteru. Historia pokazuje, że wielkie zmiany często rodzą się z kryzysów. Diogenes, który porzucił bogactwo i wybrał życie w beczce, zyskał miano jednego z najbardziej niezależnych myślicieli starożytności. Budda doświadczył kryzysu egzystencjalnego, zanim porzucił życie księcia i rozpoczął duchową podróż, która zmieniła miliony istnień. Kryzysy działają jak lustro, pokazują, kim naprawdę jesteśmy, gdy wszystkie iluzje się rozpadają. Uczą pokory, ale także zmuszają do działania. To momenty, które pokazują, że stagnacja jest iluzją, a życie wymaga od nas ciągłego wzrostu i adaptacji. Zamiast bać się kryzysów, warto traktować je jak wezwanie do zmiany. Możesz albo się im poddać, albo wykorzystać je jako siłę napędową. To od ciebie zależy, czy potraktujesz je jako koniec, czy jako początek nowego rozdziału. Jak mawiali filozofowie, zmiana jest nie tylko konieczna, ale i nieunikniona. Kryzysy są przypomnieniem, że wzrost zawsze rodzi się z bólu, tak jak ziarno musi pęknąć, by mogło wykiełkować. Numer siedem. Ból, który budzi do życia.
Istnieją chwile, gdy ból zdaje się odbierać wszelką nadzieję. Może to być strata, zdrada, porażka lub poczucie pustki, które przychodzi nagle i rozsadza serce. W takich momentach łatwo jest się poddać, zamknąć w sobie lub uciec od świata. Ale filozofowie i myśliciele widzieli ból inaczej, jako siłę, która budzi nas do prawdziwego życia. Nietzsche uważał, że cierpienie jest nieuniknioną częścią ludzkiego losu, ale to właśnie ono odsłania naszą prawdziwą naturę. Jego słowa: trzeba mieć w sobie chaos, by móc zrodzić tańczącą gwiazdę, pokazują, że to, co wydaje się destrukcyjne, może stać się źródłem twórczej energii. Podobnie Budda nauczał, że cierpienie jest częścią istnienia, ale można je przekroczyć, odnajdując wewnętrzny spokój. To właśnie ból skłonił go do porzucenia wygodnego życia księcia i rozpoczęcia duchowej podróży, która zmieniła nie tylko jego, ale i miliony ludzi. Ból jest także przebudzeniem. Często dopiero w chwilach cierpienia zaczynamy zadawać pytania, których wcześniej unikaliśmy. Co naprawdę ma wartość? Kim jestem, gdy wszystko inne znika? To momenty, które zmuszają nas do przebudzenia z letargu i spojrzenia na życie z nową jasnością. W historii odnajdujemy wiele takich przykładów. Dante napisał swoje największe dzieło, Boską Komedię, po osobistym kryzysie i wygnaniu z Florencji. Jego ból stał się paliwem dla dzieła, które do dziś inspiruje ludzi na całym świecie. Ból nie jest wrogiem, ale nauczycielem. Zmusza do refleksji, burzy iluzje i zmusza nas do działania. To ogień, który oczyszcza i przemienia. Może cię zniszczyć, jeśli na to pozwolisz, ale może też stać się fundamentem, na którym odbudujesz siebie silniejszego i mądrzejszego. Życie nie oszczędza nikogo. Każdy prędzej czy później doświadcza upadków, strat, samotności i bólu. Ale to nie cierpienie samo w sobie kształtuje naszą siłę, to nasza reakcja na nie decyduje, kim się stajemy. Filozofowie i myśliciele uczyli, że przeciwności są nieodłączną częścią rozwoju. Sokrates, Nietzsche, Budda, Marek Aureliusz – wszyscy widzieli w cierpieniu szansę na odkrycie prawdy o sobie i świecie. Każde trudne doświadczenie może być zarówno ciosem, jak i narzędziem wzrostu. Pamiętaj, że ból to nie koniec, to początek. Tak jak złoto musi zostać przetopione, by nabrać blasku, tak i my musimy przejść przez trudne chwile, by się przemienić. Pozwól, by ból stał się dla ciebie przebudzeniem, a nie więzieniem. Jak mawiał Nietzsche, ten, kto ma powód, by żyć, zniesie niemal każde jak. Nie bój się życia, przyjmij je w całości, z jego pięknem i cierpieniem, bo to właśnie w bólu rodzą się najsilniejsze dusze.